Jak tu dzisiaj się czujesz na tych zawodach?
Dzisiaj się czuję bardzo dobrze, pogoda jest super w porównaniu do tego, co było wczoraj, więc no, zobaczymy. Jesteśmy wszyscy tutaj z całego teamu dobrej myśli, także proszę trzymać kciuki, będzie fajnie.
A jeździłaś już?
To jest debiut na moich zawodach, jestem tutaj pierwszy raz, ostatnio jeździłam jako obserwator, więc zobaczymy, jak będzie.
No i co zaobserwowałaś? Konkurencja duża?
Bardzo duża konkurencja, bardzo fajne nastawienie, wszyscy uśmiechnięci i wszyscy skorzy do walki, więc no raczej będzie fajnie.
A jak musiałaś się przygotować do tych treningów jakoś specjalnie?
No ja akurat się nie przygotowywałam, ale wiem, że tutaj chłopaki bardzo dużo trenują, także zobaczymy.
A kto jest twoim największym konkurentem?
No na pewno dziewczyny, które startują w mojej kategorii, na pewno Dominika Orlik czy Asia Miller, więc spróbujemy im dorównać.
Powiedz, od kiedy jeździsz w ogóle na pitbike'u? Od kiedy zaczęła się twoja przygoda?
Na pitbike'u zaczęłam jeździć w tym roku. Byłam kilka razy na torze, ale niestety no, czas mi nie pozwala na trenowanie. Raczej tutaj debiutuję, przyjechałam, żeby zobaczyć po prostu, jak to jest, spróbować swoich sił. Także
A skąd w ogóle u dziewczyny zainteresowanie motocyklami?
mój narzeczony zaczął jeździć na pitbike'ach w zeszłym roku, no i tak obserwowałam, obserwowałam i jakoś tak się zaraziłam od niego. On się przesiadł na większe motocykle, ja mu ukradłam jego mniejszy, więc tak to wygląda.